Takim najlepszym sposobem na komunikowanie się z dzieckiem, kiedy podejrzewamy tutaj nadmierne korzystanie z internetu, czy też uzależnienie, to przede wszystkim jest komunikacja oparta na empatii, zrozumieniu, otwartości. Powinniśmy tutaj pamiętać o takich podstawowych zasadach, przede wszystkim tutaj aktywnego słuchania, dawania dziecku przestrzeni do tego, aby mogło się wypowiadać, abyśmy mogli też zadawać pytania otwarte, które będą stwarzały przestrzeń dla dziecka do poznania jego punktu widzenia. Bardzo ważne jest to, żeby to aktywne słuchanie było też, odzwierciedlało się też w naszej komunikacji, przede wszystkim też niewerbalnej, żebyśmy też dziecko miało takie poczucie, że jest ważne dla nas, że ta sprawa, którą z nim omawiamy, jest ważna. Tutaj oczywiście oprócz aktywnego słuchania, zadawania pytań, to przede wszystkim też jest kwestia koncentrowania się na potrzebach, nie tylko naszych, ale przede wszystkim dziecka, na emocjach, które tutaj dziecko przeżywa, zauważania tych emocji, odzwierciedlania tych emocji. I tak naprawdę ta komunikacja, która z dzieckiem w tej sytuacji, która nie jest łatwa ani dla rodzica, ani dla dziecka, powinna się opierać na wzajemnym szacunku i zrozumieniu.